Drogi księże biskupie ordynariuszu, księże rektorze, ojcze, księże proboszczu Adamie, drodzy kapłani, a w szczególny sposób wszystkie osoby konsekrowane w konsekracji, w przeważającej mierze siostry zakonne z różnych zgromadzeń, które są tutaj obecne, drogie siostry, ojcowie, w szczególny sposób ojcowie, moi współbracia z Wieruszowa, którzy są obecni. Dzisiaj przeżywamy tajemnicę ofiarowania Pańskiego, święto ofiarowania Pańskiego. Jak wiemy, tradycyjnie też kończymy okres, kiedy śpiewamy kolędy w tradycji. Tak już się przyjęło. I jednocześnie w tej tajemnicy, w tajemnicy ofiarowania Pańskiego kończymy, w to święto ofiarowania Pańskiego, kończymy też rok życia konsekrowanego, który ustanowił papież Franciszek. Po to, żeby podkreślić wagę, znaczenie życia konsekrowanego w Kościele i w świecie. Jakoś bardziej ukazać wartość życia konsekrowanego. I oczywiście nie kończy się, czy też nie zamyka się jakiś etap życia konsekrowanego w ten sposób, ale chcemy i wiemy, chcemy przeżywać swoje życie, życie oddane Panu Bogu świadomie, świadomi swego celu, do którego zostaliśmy powołani. Takie przeżywać, żeby wszystkie inne sprawy i cele, które jawią się nam na naszej drodze życiowej, były wpisane w ten zasadniczy zamiar Boży wobec nas i wobec osób, które są stawiane na naszej drodze życia i w ogóle wobec Kościoła, w którym jesteśmy zakorzenieni tylko przez chrzest, ale jeszcze przypieczętowane jest to konsekracją zakonną w danym charyzmacie. W nurcie tego charyzmatu chcemy realizować właśnie zamysł Boży, który jest wpisany w nasze serce. Kardynał Ratzinger, obecnie emerytowany papież, w swoim dziele Jezus z Nazaretu pisze o dzisiejszym wydarzeniu tajemnicy życia Chrystusa, że to wydarzenie, złożenie w ofierze, inaczej przedstawienie Jezusa, które w akcie prawnym miało być wykupem z tego nakazu prawnego zawartego w Księdze Wyjścia, które dzisiaj usłyszeliśmy w Ewangelii Świętego Łukasza, stało się nie wykupem, ale ofiarowaniem Bogu, do którego ma całkowicie należeć.
Syn Jezus. To było ofiarowanie, nie wyjęcie i wykupienie, bo tak prawnie to wyglądało. Dlatego też ewangelista Łukasz w dzisiejszym urywku ofiarowania w świątyni, czy też przedstawienia w świątyni, od razu przechodzi do dalszego opisu. Nie mówi o żadnym wykupie. I dla nas jest to bardzo ważne przesłanie, które dotyczy naszego życia, życia każdego z nas, osoby konsekrowanej. Ukazuje to wypełnienie tego wszystkiego, co było, jakoś tworzyło napięcie w Starym Testamencie, w całej społeczności ludzkiej, po grzechu pierworodnym, a więc oczekiwania, że człowiek zostanie znowu pojednany z Bogiem. Oczekiwania, które jest jakąś ciągle ukazywaną tęsknotą ludzkiego serca poprzez pokolenia, na kartach z Pisma Świętego. I wreszcie dochodzi do pełni czasu, gdzie Bóg pojednał świat ze sobą w Synu, który stał się człowiekiem. I świątynia jerozolimska jest tym miejscem, gdzie Bóg wchodzi, wkracza w dzieje człowieka. Nie tylko wchodzi, ale pozostaje, bo Bóg pozostaje w Chrystusie w każdej świątyni. Już nie mówimy o świątyni jerozolimskiej, ale myślimy o naszej świątyni, o tej świątyni także, w której my jesteśmy. I ofiaruje się za każdym razem na ołtarzu w Eucharystii. Daje się nam jak chleb życia, tak jak mówiliśmy w Kongresie Eucharystycznym w tym roku liturgicznym. Chce karmić każdego z nas, jest obecny. Ofiaruje się każdej i każdemu z nas w Eucharystii. Przychodzi. Chce zastać też jakąś świątynię uprzątniętą naszego serca, żeby tam znaleźć swoje miejsce. Już w ofierze bezkrwawej, a jest to, jak wiemy, ofiara miłości. I jednocześnie jest to też zaproszenie do życia w komunii z Bogiem, wypełnienie obietnicy Ojca. Jak wiemy, zaraz po upadku w protoewangelii jest ta obietnica ukazana. Niewiasta, jej potomstwo. I Jezus przeniknął i przenika. Przecież Eucharystia jest uobecnieniem ofiary Jezusa Chrystusa. Całe istnienie, całą rzeczywistość przenika swoją zbawczą ofiarą. Psalmista mówi w pięknych słowach, w tej świadomości obecności Boga krąży i przedkłada to właśnie w takim języku psalmów: przenikasz i znasz mnie, Panie. I to jest doświadczenie jego serca, że on jest przeniknięty przez Boga i jednocześnie, że Bóg całkowicie zna do samej jego istoty, do samego dna jego duszy, jak mówi mistrz Eckhart. Zna człowieka. Duch Święty przenika przecież każdą i każdego z nas i zamieszkuje w naszej osobie.
Ktoś powiedział, że zły duch zna doskonale też na naturę ludzką, ale nie dostrzega jednej rzeczy, że właśnie w tej naturze zna jakąś psychologię głębi człowieka, jego duszy, ale nie dostrzega jednego, bo nie ma w nim miłości, że jest tam obecny Bóg w człowieku. Tego nie może dostrzec. Dlatego też my dzisiaj, przeżywając Eucharystię, chcemy świadomie przeżywać obecność Jezusa Chrystusa w naszym życiu. Jego przenikliwe spojrzenie też, ale pełne miłości. Czasami jest to miłość, która ma w sobie jakiś wyrzut, patrząc na nas. Patrzy jak na świętego Piotra z miłością. Jednocześnie chce przyciągnąć do siebie każdą i każdego z nas. Jak wiemy ze Słowa Bożego i też ze swojego doświadczenia, że Chrystus wychodzi do każdego człowieka, szczególnie biednego, wykluczonego, jak mówi papież Franciszek, opuszczonego, czasami odartego ze swojej godności, dziecka Bożego. Wychodzi do każdego człowieka ze względu na Ojca, bo takie jest przesłanie Jego obecności na tym świecie. Ciągle wypełnia ten zamiar Ojca w swoim życiu. I my też gubimy obecność Boga w naszym życiu. Czasami tej obecności nie dostrzegamy. Wiele razy tej obecności w ogóle nie czujemy, chociaż bardzo byśmy tego chcieli. Wracamy do momentów, kiedy było inaczej. I ważne też w tym roku Miłosierdzia Bożego, żebyśmy odzyskali tą prostotę spojrzenia na rzeczywistość, żebyśmy odzyskali tą prostotę obcowania z Chrystusem. Na podstawie może lektury dzienniczka świętej siostry Faustyny. To może też być zadanie dzisiaj dane wszystkim siostrom, ojcom, sobie samemu też takie zadanie mogę zadać. Zaglądam, słucham. Można słuchać przecież tekstu tego dzienniczka. Proste relacje z Jezusem. Taka jawi się nam w dzienniczku siostry Faustyny. Jej prosta relacja, związek, jej odniesienie, jej patrzenie. To jest wszystko spowite duchem wiary, którego nam często brakuje, a którego chcemy mieć. I dla nas ten duch wiary jest czymś przewodnim. Bóg, który udziela się człowiekowi, przychodzi w Chrystusie, w Duchu Świętym, jawi się jako Ojciec. To chcemy odczytywać na drodze swojego życia, życia konsekrowanego.
I który też nie mieści się jakoś w ramach czasu, w ramach życia doczesnego. Rozrywa, byśmy powiedzieli, to, co naturalne w życiu człowieka. Pociąga ku temu, co w górze, ku sprawom wiecznym, bo każda minuta odbiera nam życie doczesne. Każde tyknięcie zegara jest skracaniem nam życia na tym świecie, życia w ciele. Dlatego też jest takie ogromne pragnienie naszego serca, żeby dążyć ku temu, co w górze, żeby patrzeć w tą jasność pańską, jak mówi Słowo Boże, czyli trwać na modlitwie, karmić się chlebem życia, który daje nam inne życie, życie wieczne. I to, co chciałbym jeszcze podkreślić na samo zakończenie tej krótkiej refleksji, mianowicie to, że to, co mówimy, jest jakimś tylko dodatkiem do tego, kim jesteśmy, do świadectwa, do którego jesteśmy powołani. Że słowa są tylko jakimś krótkim czy dłuższym komentarzem do naszego życia, że nie są aż tak ważne, że ważna jest postawa, to, co Duch Święty przez nas wyraża, przez nasz strój, zachowanie, przez skromność pracy, przez ubóstwo, wreszcie przez zależność i posłuszeństwo, które jest czymś bardzo trudnym na drodze osoby konsekrowanej. Przez to wszystko jawi się obecność Boża i czasami nie trzeba dużo, żeby tą obecność komuś uświadomić. I może słowa świętego Pawła są tutaj dla nas czymś ważnym, czymś, co ustawia nas niejako w swojej roli, abyśmy nastawali w porę i nie w porę, czyli bez względu na jakieś trendy kulturowe, dawali świadectwo o Bożej obecności w tym świecie, o obecności Boga, który jest miłością wobec każdego człowieka, szuka ciągle zagubionej owcy, wzywa do nawrócenia, do przemiany, do zaufania i nie do polegania tylko na własnych zdolnościach, na samym sobie, ale opierania się na Słowie Bożym, powierzania swojego życia Panu Bogu. Prośmy o to Matkę Bożą, świętego Józefa, którzy dzisiaj przynoszą Pana Jezusa do świątyni, abyśmy przeżywali Jego obecność każdego dnia. Amen.